16. Kupcy. Człowiekiem, który wszedł do komnaty Oldermana, był wyklęty Wierzynek. Stanął w progu i rzucił badawcze spojrzenie na Niemca, który z szeroko otwartymi oczyma z podziwu czekał na pierwsze jego słowa. Przez chwilę milczeli obaj, mierząc się wzajemnie wzrokiem. Olderman spostrzegł tak wielką zmianę w osobie przybyłego, iż ten zauważył to jego zdumienie i odezwał się pierwszy. Ledwieś mnie poznał, Oldermanie. A przecież niedawne czasy, gdyśmy się po raz ostatni widzieli. Pamiętasz? Przyszedłeś mi ofiarować pokój i zgodę, a jednocześnie kopałeś pode mną przepaść. Ja? Tyś ją sam wykopał pod sobą, niebaczny. Lecz po co tu wznawiać rzeczy zapomniane? Czego żądasz? Zapomniane dla ciebie. O, ale kiedyś gorzko wspominać je będziesz, bo Bóg jest sprawiedliwy i niepodobna, aby go tak podejść można bezkarnie, jakeście wy go podeszli. Cóż to, grozisz mi? Raz jeszcze pytam, po coś tu? Ni z groźbą, ni z prośbą przychodzę do was, potężni panowie kupcy. Przychodzę zrobić interes, w którym korzyść cała będzie po waszej stronie. Bo oto złożyło się tak, że ja chcę wam oddać przysługę. Ty? My nic nie przyjmiemy od przeklętego. Od przeklętego, zaśmiał się szyderczo Wierzynek. Więc musicie zdjąć ze mnie klątwę. My, czyśmy biskupem? Nie grajże komedii ze mną, Oldermanie. Wszakże tu jesteśmy sami, a ten tam na górze, co nas słucha, zna najtajniejsze serc kryjówki. Klątwa spadła na mnie za waszem staraniem i przez wasz wpływ zdjęta być musi. I jakaż to ma być przysługa, którą nam oddać pragniesz? Wierzynek nie przestał śmiać się szyderczo. Otóż jakim cię widzieć chciałem, Oldermanie. Bez słów próżnych, jaka przysługa? Wielka, bo chcę was ocalić od ruiny. Ty? Wiesz o fałszerzach monety? Wiem. I odkryjesz ich? Jak klątwa będzie zdjęta, tego samego dnia zaprowadzę was w miejsce, gdzie schwytacie złoczyńców. I jaką mi dasz rękojmię? A jakiejż chcesz rękojmi od człowieka uczciwego, niewinnie spotwarzonego przez was? Spojrzyj mi w oczy, Oldermanie. Myśmy kupcy i znamy się na cenie rzetelnego słowa. Czyś mnie kiedy złapał na oszustwie?
Nigdy, rzekł Olderman, spuszczając wzrok przed Wierzynkiem. Po chwili zaś dodał: Padłeś ofiarą interesu. Tak nam nakazywała taktyka kupiecka. Wy nie umiecie się bronić, a my idziem choćby po trupach. Trzeba ugiąć przed nami głowy, a nie stawać na drodze. Wasz handel zginął i już się nie podniesie. Nasz zawładnął światem. Jeszcze nie zawładnął, Oldermanie, i nie daj Boże, aby kiedy miał zawładnąć. Mówisz o Moskwie? Kto ma Nowogród, temu i Moskwa otworzy swoje bramy. Mówię o sumieniu. Wyście sobie powiedzieli, że wszystko kupić i że wszystko sprzedać można. I udawać wam się to będzie do czasu. Ale przyjdzie chwila, gdy, aby być w zgodzie z tym szatańskim prawem waszem, kawał własnego serca oderwać i rzucić przyjdzie. Bo ci wy ludźmi jesteście, choć nimi być nie chcecie. Wtedy co? Wtedy powstaną w duszach obrażonych i deptanych ludzi furie zemsty i te was pożrą, bo nic się tak nie mści na człowieku, jak obrażone prawa człowieczeństwa, których niczem nie kupisz i których tak łatwo nie sprzedasz. Ot, brednie małodusznych i ciemnych ludzi. Gdy odkryjesz fałszerzy, już się tak śmiać nie będziesz, Oldermanie. Więc sądzisz... Urwał prędko i zerwał się z siedzenia, przystępując z trwogą do Wierzynka. Nic nie sądzę. Czy ugoda stanęła? Kiedy klątwa zdjęta ze mnie zostanie? Olderman popatrzył w twarz wyklętego, jakby się chciał jeszcze zapewnić o rzetelności słów jego. Potem rzekł po chwili: za 3 dni. Prędko prowadzicie interesy. Za 3 dni dotrzymam, com obiecał. Jakim sposobem? Stawię się tu nocą. Wyślesz ze mną ludzi, jakich ci się podoba, i udamy się do jaskini złoczyńców. Podaj mi rękę. Wierzynek ją cofnął. Ręki wyklętego dotykać się nie godzi, Oldermanie. Wierzynek chciał wyjść, lecz nagle, jak gdyby sobie coś przypomniał, przystanął. Potem przystąpił aż na środek izby, skinął na zdziwionego Oldermana, aby się doń zbliżył, i rzekł z cicha. O naszem przedsięwzięciu nikt, ale to nikt wiedzieć nie może, prócz nas dwóch. Pamiętaj. Gdy Wierzynek wyszedł, Niemiec długo jeszcze patrzał na drzwi w ponurem zamyśleniu. Potem, jak gdyby zbierając w myśli słowa, które mu wyklęty wygłaszał, mówił do siebie.
Któż są ci zdrajcy? Nikt prócz nas dwóch wiedzieć o tym nie może? Byliżby to... Wstrząsnął się nagle, jakby od ukąszenia żmii. To by było okropne. Ha, zobaczymy. Potarł ręką czoło, rzucił się na krzesło i znów mówił. Sumienie, sumienie, głupi człowiek. Własne serce rzucić na ofiarę ustawom Hanzy. Gdzie idzie o jej byt, o jej dobro, tam serce w rachubie być nie może. I chodził niespokojny, mierząc izbę tam i z powrotem. Odkryję zdrajców. Inaczej będę mówił, gdy ich zobaczę. A, piekło. Ta myśl jak świdrem strasznym wierci mi głowę. W tej chwili drzwi się otworzyły i weszli do komnaty Odbert i Volhard, niosąc klucze i bilans dnia całego. Olderman ich lubił, miał do nich zaufanie, nie taił się przed nimi z tem, co dotyczyło interesów związku, z wyjątkiem rzeczy sekretnych, więc i teraz, gdy ich zobaczył, odzyskał dobry humor na chwilę i już miał na ustach wykrzyknik „Pożądana wieść!”, gdy nagle rzucił okiem na drzwi i cała postać wierzynka złowroga, tajemnicza, z palcem na ustach, stanęła mu przed oczyma. Urwał przeto, skinął im uprzejmie głową na dobranoc, a gdy wyszli, znów się pogrążył w zadumie i dopiero świt letniego ranka zaglądającego przez okrągłe szybki jego okien obudził go z odrętwienia. Zgasił światło, otworzył okno i wychylił się na ulicę. Cisza ranka przerywana tylko świergotem ptactwa zbudzonego i okrążającego wieżycę Panny Maryi. Wtem zza kościoła wyłoniło się dwóch ludzi i dążyło przez rynek ku sukiennicom. Poznał ich przy bladym brzasku poranku. Był to Odbert i Kuternoga. Skąd wracają o takiej porze? Minęli sukiennicę i udali się ku mieszkaniu Paternoster Machera. Olderman wychylił się, aby ich lepiej zobaczyć. Odbert oddawał Kuternodze jakiś przedmiot, który ten ważył w ręku, a potem zdawało mu się, że słyszy wyrazy „dziś lekki”. I tak przezacny pan Olderman był znowu tem rozciekawiony i pogrążony w myślach i przypuszczeniach, że choć się rozebrał i ułożył do snu, sen się nie zjawił. Poświęcił tę noc całą dla dobra związku.